Cześć widzowie, z tej strony Mati Gaming, zapraszam was już na drugie spotkanie z gry Portal dwa z serii Custom Maps Multiplayer, gdzie gra tutaj z widzem mojego... E, z widzem Pedrim, przywitaj się z widzami.
Siema widzowie i nie jestem Pedri, tylko Peri.
No, P, Peri, no, z Perim, o, pomyłka, przepraszam was, Perim, o, jest ok?
Jest okej.
No.
I mamy jeszcze trzeciego, mamy jeszcze trzeciego użytkownika, czyli pana Kulę.
Będziemy przechodzić...
To jest nasza kostka przyszłości, będzie nam pomagać.
Nasza kostka przeszłości, rozwiązując nasze zagadki logiczne tutaj. E, będziemy grać tutaj w zestaw w sumie map o nazwie Space Gardens, czyli po polsku Kosmiczne Ogrody. Tak można to przetłumaczyć. Dokładnie tak. Będziemy przechodzić pierwszą właśnie, pierwszy test na tej mapie. Zobaczymy jaki, jesteśmy bardzo ciekawi, co tam się działo. No i co?
Myślę, że tym razem nam łatwiej pójdzie, jak już y, odmurzyliśmy się po pierwszej y, mapie.
Oczywiście... No dokładnie, widzowie, zobaczyć co tam się działo w tym pierwszym odcinku, co tam się działo, zobaczycie widzowie to.
Y, więc właśnie, zobaczcie poprzedni odcinek, zanim ten zobaczycie, bo tak.
Do, do, dokładnie zobaczycie ten poprzedni, a potem ten dopiero, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już to mm, pomyłka. Drugim, drugim już spotkaniem z gry Portal dwa z serii Custom Maps Multiplayer. Będziemy podchodzić więcej subskrypcji, dokładnie tak. Tak, jeśli chcecie już e, trzecie spotkanie z gry Portal dwa e, serii Custom Maps Multiplayer, tutaj z widzem e, Perim, no to myślę, że no dwie łapki w górę pod tym drugim odcinkiem z gry Portal dwa serii Custom Maps Multiplayer, no i macie trzeci odcinek na moim kanale z tej serii. Dokładnie tak.
Myślę, że widzowie mnie y, polubią.
Myślę, że dacie radę i bijecie to. Dokładnie tak. My to wierzymy, że dacie radę.
A jak nie polubią, to pójdę do ich domu z tą kostką.
Jak najbardziej. Także, ro <laughs> Także rozpoczynamy już to nasze drugie spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Maps Multiplayer i życzymy miłego oglądania. No to chodźmy, ruszamy.
Oczywiście panem kostką.
Eee, pierwsza mapa przed nami o nazwie ko, o nazwie Coop C, znaczy o nazwie C F Info, czyli, czyli e, Space Gardens Creative Futures Into, Info. Okej. Intro. No to jedziemy, moi drodzy. Tutaj zapraszam serdecznie.
Aha, tutaj, racja.
Tutaj, no. No to lecimy, moi drodzy. To będzie oczywiście e, cała seria z tych map e, sześciu, więc to będzie podzielone na kilka odcinków, więc to jest jakby pierwszy odcinek z tych, tych mapek, właśnie Space Gardens.
Hi and welcome to the Creative Futures Space Gardens, the home of the mutant daisies and man-eating grass.
E, zabrali mi kulkę. Znaczy kostkę.
Uuu, a ta muzyka fajna.
I have activated both of you to restart this facility's water supply line since
No, no.
Czekaj, ja muszę właśnie sobie włączyć dźwięk.
it shut down recently.
Nie no, mam muzykę.
To prepare you for reactivating it, I will be Putting you through a test course.
Nie wiem, ja nie słyszę żadnej muzyki.
Jak nie słyszysz?
No nie słyszę, nie wiem, mam niby odpalone, ale...
Ja słyszę muzykę. To musisz...
Dobra, to zobaczę na...
Albo włącz sobie, albo zrób sobie S N D audio cache, tą komendę se wpisz. Wtedy ta muzyka powinna działać. No.
Yy, dobra, jak jeszcze raz?
E teraz musisz iść po Portal Guna.
Wow! To trzeba pierwszego wziąć.
I teraz tu idziesz na przycisk i teraz mi otwierasz przejście. Dziękuję bardzo. Dzięki. I mamy. Mamy nasze Portal Guny. Spadliśmy, oj. Bo niechcący e, mnie zrzuciłeś po prostu.
Jakoś tak wyszło.
Teraz musimy iść tam do góry. I tam masz swoją ściankę, gdzie byłeś.
Gdzie mam ściankę drugą jeszcze? Na starcie?
Tam, w tamtym miejscu, na starcie, no.
Dobra. Central A I Chamber, you are here.
Tu jesteś.
Welcome to the first test chamber.
Czyli idziemy tutaj.
Here you can see your favorite laser titles space.
Dobra. I mamy lasery.
Yep, space if you look just above you. Okay, now stop looking at space and complete the test.
O.
Dobra. Kostka. Ktoś musi ją wziąć, ja ją wezmę, dobra. Ty otwierasz mi przycisk, wciskasz, a ja biorę ją. Patrz, jaki fajny klimat, zobacz to, mamy noc, o tutaj.
Mamy to dobra.
No.
Ty, bez kitu, ale ładnie. Dobra, i co robimy z tą kostką przyszłości?
Trzeba ją na pewno tu zrobić.
O! Ale się nie spalił.
Przepraszam cię. E, musisz na pewno postawić portal tak, żeby on mógł postawić go tak, żeby ta to poleciało tu, widzisz? Przez to.
Aha, dobra.
Czyli tu, jeszcze raz. I tu.
Au.
Jeszcze bardziej. Bardziej bok. Da się? Nie da się bardziej. To czekaj.
Da się.
To czekaj, ja mam pomysł.
Albo i nie da się.
Okej, dobra.
O. Musiałeś kostkę przesunąć.
Mam pomysł. Patrz.
Aha, dobra, już wiem, po co są te kryształy. Trzeba laserem je
Well done on completing the first
O,
urządlić tutaj.
test chamber.
o to właśnie chodzi.
I'm very proud of the two of you, so I'm going to add an I Q point to your I Q total to show you're both not as dumb as I think you are.
To koniec chyba tej naszej pierwszej mapy, mi się wydaje, nie? No raczej tak. Dobra, to chodź.
Ej, to ona była bardzo... To zrobimy jeszcze jedną na pewno.
No bo jedną jeszcze, no. No jeszcze jedną, dobra.
To będzie jeden z krótszych odcinków, jak tak szybko pójdzie.
No, przecież, przecież nie będziemy kończyć na tym odcinka, nie na tej mapie, no bez przesady, nie?
Test chamber two.
O, to jest kolejna.
Here I'm planning to achieve using gravity on the moon with this fling chamber. It may cause dizziness, so good luck.
Dobra, zobaczę, co tam jest. Ale jesteś mały.
<laughs> Dobre. Czy to tam jeszcze przechodzimy i kończymy, nie?
E, to zależy, jak szybko to nam pójdzie.
No dokładnie. Chyba do góry musimy chyba się wrzucić.
Wow!
Dobra, skacz.
O, czekaj. Aha, dobra, wiem, co trzeba zrobić, poczekaj.
Musisz.
Trzeba tak. E, weź usuń tą trampolinę na górze.
No dobra.
Dobra. O Boże, źle dałem. Tu i... O.
No tak.
Nie tym. Tutaj.
Dobra, tędy, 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 tędy. Skacz.
Oh, did you two complete this chamber already?
Oj! Za co się stało?
You did so fast I didn't see you finish it.
No gra ma chyba dla nas inne plany.
How am I supposed to know if you cheated or not by using anti-gravity? I'm sorry, but I'm going to have to
Co się tutaj dzieje? Zobacz to.
Ej, tu na do...
make you do this test again.
Co jest?
I'll make it longer so I can see you do it properly.
No, utrudnili na pokój testowy.
Ale nie mamy do tego chyba skoczyć. Nie, bo tam jest otwarte. Musimy jeszcze raz tam dojść.
To czekaj, to tutaj e, poleć.
Dobra.
Ja cię muszę wyrzucić. No, chodź, spokojnie, śmiało.
Co jest?
Dobra, i teraz ja idę się zrzucić.
Ale jest...
Nie, tak nie. Tak się nie zrobi.
Nie, nie, dobrze jest. Usuń ten portal niebieski.
E, ja mam pomysł, wiesz jaki? Chodzi o to, że musimy się razem styknąć. W dobrym momencie się styknąć. Czy ty musisz polecieć?
No właśnie, tak.
Jeszcze raz.
Oj. Jeszcze raz. Oj.
Dobra.
Aha, bo ja muszę tu dojść.
Jeszcze raz?
Ja mam żółty kij.
Tak łatwo to nie pójdzie chyba.
No nie. Wow. Aj. Czyli gdzie my jesteśmy?
Musimy się...
Oj, oj.
Musimy się styknąć.
Czyli... Muszę to bardziej zobaczyć.
Ale to i tak za daleko nas wybije.
Mm, musimy pomyśleć, jak mamy się styknąć, żeby trafić się na siebie, nie?
Wiem. Wiem.
O to chodzi.
Jaki tak. Nie.
Ja, ty musisz się wybić, nie? Ja mam pomysł. Ty musisz się wybić, nie? W dobrym momencie strzel portal, ja też sobie strzelę.
Tak, wiem już. Ja już wszystko wiem.
Już wiem, o co chodzi.
Tak, ja też wiem.
Tak, domyślasz się, o co chodzi?
Pa, pa. Kurczę, jeszcze raz. Daj portal.
No dobra.
Muszę po prostu w dobrym tempie. Jeszcze, jeszcze muszę od razu dać chyba. Daj, daj portal. Ja mam plan do tego.
Mhm. Tak.
No, już blisko, już blisko. Już mam plan.
Albo ja muszę, ja muszę polecieć pierw i ty potem za mną chyba. Musisz mnie wyrzucić. I ty polecisz za mną wtedy. Wyrzuć mnie. Eee, który masz portal?
Yy, czy mam dać...
Dobra. Ja co muszę polecieć jakby. Znaczy, to jest pomysł.
Ja już wiem, już mam
Patrz, patrz, już mam pomysł. Tu musimy wlecieć razem. Ja wlatuję i ty za mną. Albo ja, albo ty wlatujesz i ja wtedy za tobą. O. To jest pomysł. Dobra, na trzy, cztery ty wlatujesz, tędy.
Dobra. Tędy, dobra.
trzy, cztery. Skaczę z tobą?
Czekaj, a daj portal jeszcze sekundę.
Albo... No dobra.
Dobra, i muszę dać czerwony. Jestem.
Powiem wam, że oj, to niełatwe.
Jak niełatwe, ja już tu jestem, zobacz na górę.
Ja się dostałeś.
Musiałem po prostu zrobić idealny timing i dać y, ten czerwony, y, tą te, czerwony teleporter. Patrz, daj sobie tutaj swój portal jeden.
I teraz, i teraz muszę na ciebie się styknąć.
Nie, patrz, daj sobie portal tutaj na górę. Daj sobie tutaj na dół, znaczy nie, najpierw skocz do tego, nie? A nie, ja muszę ci teraz dać. No, y, i teraz... Nie do te, nie, o, nie tak.
Dobra. Tu.
Tutaj.
Dobra, wpadam.
Czekaj, jak teraz przejdziesz do...
I teraz ty mi rzuć w odpowiednim momencie żółty.
Żółty, ale gdzie?
No tu, nie?
A, dobra.
Da wysoko.
O, coś takiego, że słabiej poleciało. O!
I nice.
Dobra. Kolejny mamy. Bo ta mapa ciekawa, nie? Fajna ta mapa.
No to jest mapa spoko, tym bardziej, że jest łatwiejsza niż poprzednia. Z poprzednią to czterdzieści minut.
No. Przejdziemy, bo to pokój testowy, więc zakończymy odcinek, nie? Bo to, ta mapa, widzę, że ten pokój taki dosyć
No tak.
długi nawet.
Jak jeden dłuższy, to jeden krótszy musi być.
Czekaj, o, o. Mamy żel.
I co to nam daje?
I muszę skoczyć. Musimy skoczyć. Ja mam pomysł, patrz. Musisz tam iść.
Gdzie? Że tu?
No tam. No tu. Tak.
Dobra. I spaść na to. O!
Nie, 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 nie. Musisz lecieć razem z tamtym portalem i muszę cię wrzucić tam. Mhm. Dokładnie. Tam cię muszę wyrzucić.
Na, prze-, na pewno dobrze to przemyślałeś?
Chyba tak, no. Na pewno. Na pewno dobrze. Po prostu tam musisz wtedy portal tu i tu rzucić.
Ten niebieski.
Mhm. I, i pomarańczowe, pomarańczowe tu.
Nie, to jest...
I opuścić tak, żeby żel mógł polecieć, nie?
<clears throat> Okej.
Opuść portal. Gdzie jesteś? Dobra, poleciał?
Który portal? Aha, żeby to opuścić.
Chyba jest okej.
Żółty.
I tu masz... I gdzie jesteś?
O.
Jesteś do góry? To możesz się dostać.
Czekaj, opuszczę to na chwilę.
No, możesz do góry się dostać przecież.
Aha, tędy, dobra.
Tylko... Tylko musisz odbić od żelu. O, właśnie. Właśnie tak, o, dokładnie, brawo. Tu masz kostkę, otwierasz ją i musisz otworzyć przejście.
Dobra.
Dobra, a teraz jak się mam dostać?
Ale jak tu się dostanę?
To jest właśnie dla mnie pytanie.
No właśnie.
Mam kilka sposobów.
Kwadrat już jest, więc mogę s-, mogę stąd zejść, nie?
Albo strzelić się tam, o. No może się wystrzelić.
Też ja spróbuję wystrzelić, czy da się wystrzelić, czy strzelić, ale... A tu masz coś? Popatrz, przez tą dziurę to możesz zrobić.
Czekaj.
Możesz mi zrzucić przecież ten portal, nie? I kostkę możesz rzucić przecież mi. Kostkę. Kostkę możesz mi rzucić, żebym mógł otworzyć sobie przejście. To jest pomysł, przez tą dziurę, przez tą dziurę.
Słusznie.
Tu masz dziurę.
Jak to nie mogę do dziury, czekaj. Wejdę tam.
Jest dziura, nie tu. Widzisz tą dziurę? Taka dziura jest mała. Szczelina, widzisz tą małą dziurę? Takie okienko?
O, rzeczywiście, dobra.
Szparą? I rzucasz mi tę kostkę, dziękuję. O.
I teraz możesz to zrobić?
Wydaje mi się, że tak. Tak, mogę. Wiadomo, że mogę, zobacz.
Dobra. I mamy to.
Tylko na razie nie zniszcz kostki, bo muszę się dostać tu. Okej. Teraz kostkę można zniszczyć.
Dobra, i teraz...
Okej.
Well done on completing chamber two. I'm impressed that you didn't get dizzy or struggle with the elements of the second half of this chamber when I
Okay. Eee, dobra, do centrali się cofniemy chyba, nie?
And if you're both wondering what,
Gdzie nas teraz rzuci? Gdzie teraz nas rzuci właśnie, zobaczymy.
welcome to test chamber three. This test includes two of our greatest products, the quantum cube detector and the gel converter.
O!
The cube detector scans cubes with its electromagnetic particle field, and the converter changes the genetic structure of any type of gel.
O, co to jest?
A zobaczmy, jak do centrali się cofniemy, czy nas rzuci tej centrali tej mapy, dobra? Drodzy, myślę, że to koniec tego już naszego drugiego spotkania z gry Portal dwa serii Custom Maps e, Multiplayer, gdzie zaczęliśmy przechodzić mapę o nazwie e, Space Gardens. Przeszliśmy w sumie dwa, dwa pokoje, nie? Znaczy dwa testy, nie? Dwie mapy w sumie.
No, dwie mapy.
Nie? Dwie mapy, to bardzo ciekawe. W jednej mapie zdobyliśmy nasze portal guny, a w drugiej mapie rozwiązaliśmy już ciekawe zagadki. Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym już właśnie e, trzecim spotkaniu z gry Portal dwa Custom Maps Multiplayer właśnie na mapie Space Gardens, trzecim już teście o nazwie, trzeciej mapie o nazwie Custom, T F Custom, dokładnie tak. No i co, trzymajcie się ciepło i papa i, i dziękuję za oglądanie.
No i zalajkujcie, skomentujcie i wejdźcie jeszcze na mój kanał.
Dokładnie tak.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your